Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Coraz bardziej zbliżamy się do premiery naszego zestawu narzędzi dla osób, które będą chciały rozpocząć przygodę z PDR. Uchylę Wam teraz rąbka tajemnicy, ale zanim podamy Wam wszelkie szczegóły, wykonam dzisiejszą naprawę. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak powiedziałem na wstępie, jesteśmy już naprawdę blisko premiery naszego zestawu. Jeszcze chwilkę musicie się uzbroić w cierpliwość, dlatego że dogrywamy ostatnie, naprawdę niewielkie szczegóły i już za chwilę będziemy informować Was o tym, jak to wygląda, gdzie możecie i w jaki sposób to dostać. Dajcie nam jeszcze naprawdę chwilkę i na pewno będziecie zadowoleni z tego, co dla Was przygotowaliśmy. Ale zanim ten zestaw narzędzi, to dzisiaj zrobię kolejną naprawę. Dzisiejszym pacjentem Toyota Corolla z klapą, typowe, nieduże parkingowe wgniecenie. Postaram się go jak najszybciej i jak najdokładniej zrobić i Wam to wszystko pokazać. Obejrzałem sobie już wstępnie moje wgniecenie, posprawdzałem możliwości dostępu. Już mniej więcej w głowie ułożył mi się plan działania, ale zanim do tego przejdę, chciałbym Wam dokładnie wytłumaczyć, co tutaj jest, jak to wygląda i mniej więcej co po kolei będę musiał zrobić z tym wgnieceniem. Także zapraszam Cię, Kamil, z drugiej strony, będziemy rysować. Jak widzicie, wgniecenie nie jest duże, ale jest w miejscu oryginalnego przetłoczenia klapy. I teraz co tutaj się wydarzyło? Przy delikatnym uderzeniu, bo nie mogło być duże, powstały naprężenia. I teraz wielokrotnie mówimy Wam i opowiadamy o tym, że powstają korony, jest dołek, wgniotka i gdzieś są naprężenia. Więc dzisiaj Wam dokładnie wyjaśnię, o co chodzi. W tej części mamy oczywiście dołek, a tutaj, jak widzicie, linie nam się schodzą. Tutaj jest korona jedna, tutaj powstała korona druga Tutaj jest załamanie, które powstało w miejscu, gdzie zgrzana jest blacha, czyli łączenie blach. I ostatnia korona powstała tutaj pod literką C. Tutaj jest kolejna korona. I teraz w momencie przyłożenia siły tutaj blacha się przesunęła, zrobiła tą górną koronę i tu w tym miejscu są właśnie największe naprężenia, które trzymają to wgniecenie i przede wszystkim trzyma ten kant, który tutaj też został uszkodzony. Dodatkowo jakby te naprężenia działają z trzech sił w tym momencie. I stąd, czyli ta korona, która trzyma, i stąd kolejna korona i tutaj już jest taka mniejsza korona, delikatna, ale stąd też jest jakaś siła działająca. To wszystko powoduje, że wgniecenie samoistnie nie wróci na swoje miejsce. I teraz jaka powinna być kolejność działania w przypadku takiego wgniecenia? Mianowicie w pierwszej kolejności powinniśmy rozprężyć tą blachę, czyli zlikwidować korony, które tu są. I to jest coś, co powtarzamy Wam już od samego początku, jak tylko zaczęliśmy nagrywać i pokazywać Wam naprawy PDR. W następnym etapie trzeba zająć się tym środkiem, czyli samą wgniotką, spróbować ją podciągnąć albo na przykład zimnym klejem, gorącym klejem, albo w zależności od tego, jak bardzo wyjdzie nam to wgniecenie tylko i wyłącznie po zlikwidowaniu naprężeń, czyli po zlikwidowaniu koron. Wtedy można od razu przejść do naprawy lancami. Ja już sobie sprawdziłem tutaj dostępy, są tutaj dwa otworki technologiczne. Wyjąłem sobie już uszczelki, gumki i na pewno tędy będę się dostawał do tego wgniecenia. Nie potrzebuję rozbierać tapicerki, chociaż mogłoby mi to ułatwić dojść jakimś narzędziem, żeby wykończyć. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić. Wstępny wykład za nami, więc zabieram się do roboty. W pierwszej kolejności obstukiwanie koron. Jak widzieliście, korony się zmniejszyły bardzo, więc naprężenia również się zmniejszyły. W tej chwili przejdę do środka i spróbuję go podciągnąć zimnym klejem.
Dobra, środek troszkę poszedł do góry. Uwypuklił w tym samym momencie te korony, których nie zestukałem do samego końca. W związku z tym ponownie przechodzę do likwidowania naprężeń. One są już dużo mniejsze, no ale to oczywiście wiąże się z obstukiwaniem koron. Co ja zrobiłem z pobijakiem? Jak widzicie, wgniecenie już jest zupełnie małe. Zostało tak naprawdę tylko w tym miejscu wyciągnięcie. I teraz sami zobaczcie, tutaj była korona, która trzymała całe to duże wgniecenie. Po tym jak tutaj uderzałem w tą koronę i ją likwidowałem, ona się rozchodziła i w tym kierunku, i w drugim kierunku, co powoduje rozpłaszczenie. Automatycznie pojawił mi się ten kant, to oryginalne przetłoczenie, ono się tak jakby wepchnęło z powrotem na swoje miejsce. I teraz ta sama sytuacja dotyczy tej korony, która tutaj była. Uderzając ją po grzbiecie, ona się rozchodziła w dwie strony i spowodowało rozpłaszczenie tego wgniecenia. Dodatkowo, tak jak widzieliście wcześniej, przez środek pociągnąłem do góry zimnym klejem, co powoduje już praktycznie wypłaszczenie tego miejsca. Zostało tylko wgniecenie tutaj pod tym oryginalnym przetłoczeniem, ale do niego dostanę się już od strony otworów technologicznych, które wcześniej Wam pokazywałem.
Jak widzieliście, punkt pod tym przetłoczeniem już podciągnąłem. Teraz oczywiście znowu będę musiał postukać góreczki, które mi się tutaj porobiły, ale generalnie wróciłem już do pierwotnego kształtu tej klapy. Nawet sam kant, samo przetłoczenie już jest na swoim miejscu, w związku z czym zostało mi tylko i wyłącznie wykończenie tych drobniutkich dołeczków, które powstały podczas wypychania lancą i podczas obstukiwania pobijakiem i slaperem. Teraz, żeby być już bardziej dokładnym, zmieniam sobie pobijak na mój ulubiony, wiecie o tym, metalowy, i będę wykańczał całość tego wgniecenia. Także za chwilę wrócimy i myślę, że będziemy już pokazywać efekt końcowy dzisiejszej naprawy. Ale zanim to zrobimy, chciałbym Wam serdecznie podziękować za subskrypcję, łapki w górę i całe mnóstwo komentarzy, na które odpowiadamy oczywiście. Mam nadzieję, że ci, którzy jeszcze nie subskrybują, w tym momencie właśnie nacisną ten czerwony guziczek subskrypcji po to, żeby oglądać nasze materiały na bieżąco. A tak jak mówiłem na początku filmu, już niedługo pojawi się nasz zestaw narzędzi. Klapa chyba gotowa. Wszystko wróciło na swoje miejsce. Za chwilę Wam pokażę efekt końcowy, jak to wygląda. Wydaje mi się, że pokazałem Wam dzisiaj bardzo dokładnie, jak przebiega proces naprawy takiego wgniecenia przy kancie, co można zrobić. Oczywiście można zacząć też w inny sposób, można poprowadzić taką naprawę troszkę inaczej niż ja to Wam pokazałem. Wszystko zależy od tego, jaki technik podchodzi do takiej naprawy, jaki ma pomysł na ewentualną naprawę. Mnie zostało tylko z powrotem założyć zaślepki, które wyciągnąłem, no i auto wyjeżdża.
Jeszcze raz dziękujemy za subskrypcję, a ci, którzy nie subskrybują, pamiętajcie, dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobają te nasze materiały. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!